Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym, 83. już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat tego, jak praca zdalna powinna lub będzie wyglądała w przyszłości, czyli już za 45 dni we wrześniu 2020 roku. 7 września wygasają bowiem obecne przepisy związane z tarczami antykryzysowymi i z całym zamieszaniem odnośnie COVID-u. I w tych przepisach znajdują się te regulacje, które pozwalają na pracę zdalną w obecnej sytuacji, czyli nie na wniosek pracownika, ale na podstawie ustnego nawet polecenia pracodawcy większość z nas trafiła do pracy zdalnej w domach. Jeżeli te przepisy wygasną, to znajdziemy się w takiej samej sytuacji, jak byliśmy do marca 2020 roku, czyli do dnia pójścia na pracę zdalną. I teraz, jak może wyglądać nasza przyszłość? Jakie są opcje? Pierwsza opcja jest taka, że przepisy wygasają i nic się nie zmienia. Co to będzie znaczyło dla pracowników? Albo że wszyscy wrócą do pracy i będą pracowali stacjonarnie, albo jeżeli pracownik poprosi, będzie musiał podpisać z pracodawcą nową umowę. Tym razem będzie to umowa o telepracę. Ona jest regulowana kilkoma dodatkowymi zapisami związanymi z wyposażeniem stanowiska pracy, czy z rekompensatą dotyczącą na przykład za używanie komputera prywatnego do celów służbowych. Także być może będzie, jeżeli będziecie chcieli dalej zgodnie z prawem pracować w domach, być może będziecie zmuszeni poprosić, zawnioskować u pracodawcy o podpisanie nowej umowy, tym razem z umową o telepracę. Inną opcją jest to, że być może druga fala COVID-u przyjdzie i uderzy we wrześniu i tarcze antykryzysowe, albo przynajmniej zapisy związane z elastycznością dotyczącą telepracy czy pracy zdalnej zostaną przedłużone, to wtedy nadal będziemy w takim tymczasowym trybie. Jak wiemy, w Polsce ta tymczasowość czasami jest najbardziej trwała. Najlepszym dowodem na to są na przykład jest most Syreny w Warszawie, który był bardzo długo tymczasowo postawiony, albo hale Marcpolu, które na placu Defilad też tymczasowo stały przez kilkanaście lat. Takich przykładów tymczasowości może być bardzo dużo.
Trzecim rozwiązaniem jest to, że być może rząd i parlament podejmą się przygotowania nowych regulacji związanych właśnie z telepracą i pracą zdalną i być może zaprezentują na wrzesień coś całkowicie nowego, co spowoduje, że ta praca będzie być może łatwiejsza we wdrożeniu i być może będzie przyjaźniejsza do zastosowania zarówno po stronie pracownika, jak i pracodawcy. To są moje przypuszczenia. Ciekawy jestem, jak wyglądają wasze pomysły na to, jak będzie wyglądała praca zdalna za 45 dni. Jeżeli chcecie, skomentujcie na dole w komentarzach, czy to na fejsie, czy na LinkedInie. Na razie dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia w poniedziałek. Na razie.